Cześć, ja jestem Nicola, to jest mój kanał Trenuj dla zdrowia z trener Nicolą, a dzisiaj widzimy się na nowym wyzwaniu, czyli Pilates nowocześnie. O co chodzi w tym wyzwaniu? Jak dobrze wiesz, raz na jakiś czas tworzę nowe wyzwania, głównie są to wyzwania pilatesowe, ale żeby nam troszkę urozmaicić, tym razem zajmiemy się pilatesem nowoczesnym. Jak dobrze wiesz, lub może nie, bo nie oglądasz jeszcze mojego kanału, ale zachęcam Cię już teraz do subskrypcji. Ja zajmuję się głównie pilatesem klasycznym, rzadko kiedy idę w nowoczesność, chociaż również w wielu ćwiczeniach się to zdarza. Więc w tym wyzwaniu chciałabym troszkę inaczej i troszkę urozmaicić właśnie te nasze wyzwania, dlatego zajmiemy się totalnie nowoczesnością. Będzie dużo ćwiczeń, będzie 7 rodzajów treningów, które zrobimy sobie razy 2, ponieważ wyzwanie będzie trwało 14 dni. Każdego dnia będę dodawać Wam nowy trening. Trening będzie trwał około 15-20 minut, przy czym w tym dzisiejszym treningu, jak pewnie widzisz już w opisie, będzie również rozgrzewka. W typowo pilatesie rozgrzewki jako takiej nie mamy, ale tutaj będę chciała dla Ciebie zrobić trening, który będzie zawsze się zaczynać tak samo, czyli mamy tą 10-minutową rozgrzewkę, która nas fajnie zaktywuje i możesz ją użyć przed każdym kolejnym treningiem, więc w sumie będziesz mieć tak naprawdę 25-30 minut treningu. Jeśli wszystko jest jasne, to zapraszam Ciebie na matę. I jeszcze pamiętaj o tym, żeby kliknąć tutaj ten magiczny przycisk zaobserwuj, aby być codziennie na bieżąco. Jeśli chodzi o rozgrzewkę, zajmiemy się klasykami takimi jak roll-up. Wyciągaj się do góry,
roll-up do dołu, wydłuż się, wyciągnij i kręg po kręgu zaczynasz
rolować się do góry.
I ponownie dół. I powoli góra. I jeszcze raz dół. I wyciągnij się
do góry.
Ostatni, zostań na dole
i przejdź do podporu. Mamy naszego planka, wyciągnij się, wydłuż. Mamy flex i mamy puentę na zmianę. Mocno wyciągnij się w jedną stronę, mocno wyciągnij się w drugą stronę. Wydłużaj się jak najmocniej. Mocno spięty brzuch i zaczynasz się wyciągać, wydłużać na maksa w jedną, na maksa w drugą. Połóż się na macie, stopy są razem, łokcie są na macie, wyciągnij się do góry, mamy słana i do dołu. Wyciągnij się góra I wróć do dołu. I jeszcze raz góra. Wydłuż się. Na macie obróć się na plecy. I mamy kolejny klasyk, czyli setka.
Broda do mostka, ręce wzdłuż tułowia, nogi góra. Lecimy wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, 4, 5, wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, 4, 5, wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, 4, 5, wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, 4, 5, wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, 4, 5, wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, 4, 5, wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, 4, 5, wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, 4, 5, wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, 4, 5, wdech, 2, 3, 4, 5, wydech, 2, 3, ręce stop, wydłuż się na matę, wyciągnij. Następnie mamy broda do mostka, przyciągnij kolana do brzucha i mamy rolling like a ball. Przeroluj się 6 razy od karku do stóp, do maty. Zostań w siadzie na górze.
Następnie daj ręce do tyłu, dosyć, może niedaleko, ale tak, żebyś była pod kątem, jeśli chodzi o klatkę. Unieś delikatnie stopy i w tej pozycji chciałabym, abyś miała otwartą klatkę i proste plecy. Wypchnij nogi w przód, mamy footwork i wracasz. I footwork. I wracasz. Mocna puenta. Starasz się wypychać nogi do przodu. Jeśli w tej pozycji nie jesteś w stanie mieć otwartej klatki, przejdź sobie na przedramiona. I to samo mamy nasz footwork. Następnie zostań nogami prostymi z przodu i mamy na zmianę flex i puenta, i flex i puenta. Nogi są przez cały czas proste. Mocno rozciągamy nasze i stopy i nasze łydki. Przyciągnij kolana i siadamy. Mamy flexy, klasyczny spine stretch forward. Nogi są proste, mniej więcej na szerokość maty, ręce są z przodu. Wyciągnij się do przodu raz i dwa i trzy i góra i przód i dwa i trzy i góra i raz, dwa i trzy. Ostatni i raz i dwa i trzy i góra. Nogi ciutek szerzej niż mata, ręce splecione i wychodzimy prawym łokciem do prawego kolana i góra. Lewy do lewego i góra. Ponownie prawy
Do góry i lewy. I jeszcze po razie na stronę. Wyciągnij i góra, i lewy, i góra, złącz stopy. Mamy w tej pozycji spine twist. Mocno się odkręć w jedną stronę i wróć na środek. Mocno odkręć w drugą i wróć. I na prawo, i wróć. I na lewo. Po jednym. I ostatni. Ugnij kolana. Stopy są mniej więcej na szerokość bioder. Ręce pod kolanami. Mamy round w przód, arch do tyłu. Odwrotnie powiedziałam. Round w tył i arch w przód. Mocno round w tył i otwórz klatkę.
Wyciągnij się mocno i w jedną,
i w drugą stronę. Następnie to samo odwrotnie, czyli arch w tył,
mocny round.
Wróć do przodu, wyciągnij się
i wróć.
I znowu tył.
I wróć.
Następnie przeroluj się do tyłu na matę. Nogi są proste, ręce są z tyłu. Wyciągnij się, wydłuż. Mamy fleksy, broda do mostka, roll up. Od razu z roll upa ręce wzdłuż tułowia. Mamy roll over. W rolloverze fleksy, kręg po kręgu, zroluj się na dół, nogi otwarte na szerokość bioder. Wróć nogami całkiem w dół, stopy kolana są razem i ponownie mamy roll up. Wyciągnij się, wydłuż, zroluj się do tyłu. Mamy roll over. Wyciągnij do tyłu, fleksy i kręg po kręgu. W dół, nogi na matę. Mamy fleksy, roll up. Na zmianę wykonaj jeszcze 3. Powyciągaj się, powydłużaj w tej pozycji. Jeszcze 2. Jeśli tempo jest dla Ciebie za szybkie, śmiało możesz zwolnić. Powtórzyć dobrze, jeśli zrobisz tyle, ale oczywiście tempo może być spokojniejsze. Ok. Siadamy sobie teraz na boku. Mamy syrenkę. Stopy są razem, kolana są razem, dłoń jest przy kostkach i zaczynamy się wyciągać w stronę stóp. Wyciągnij, wydłuż i mamy górę. I wyciągnij, wydłuż i mamy górę. Ostatni. I skłon na drugą stronę. I zamieniamy strony. Stopy, kolana są razem. Lewa ręka idzie do góry. Skłon na prawo, wyciągnij. I góra. I jeszcze raz. I góra. I ostatni. Skłon w drugą stronę. Wyciągnij się. Wydłuż. I ponownie połóż się na matę.
Kolejny niezbędny klasyk, kolana są ugięte, czyli shoulder bridge. Mocno wyciągnij się biodrami do góry, pociągnij jeszcze przy okazji kolana w przód, tak żeby nam się mocno zginacze biodrowe otworzyły. I zaczynasz kręg po kręgu rolować się do dołu. I znowu góra. I powoli kręg po kręgu. Pamiętaj, aby podwijać biodra na siebie, aby to pośladki jako ostatnie dotknęły ziemi. Najpierw są pierwsze lędźwie. Mocno się wyciągasz. Pamiętaj, biodra do góry, kolana w przód i otwieramy biodra. Ostatnie dwa. I połóż się na macie. Stopy kolana są razem, broda do mostka i zaczynamy wychodzić do góry do teasera. Wyciągnij się, wydłuż, pamiętaj, w plecach mamy round, nie mamy pleców prostych, ręce proste, góra, rozłóż na matę i ponownie ręce wzdłuż tułowia, broda do mostka. Możesz również teasera robić przez setkę i wychodzisz do góry, mocno brzuch napięty, wydłużasz plecy, ręce góra i rozłóż. Ostatni teasera również możesz robić z góry, z kuleczki, jeśli nie jesteś go w stanie zrobić z leżenia. Ręce proste góra i rozłóż, wyciągnij się. Następnie ponownie przechodzimy do planka. Zostań w planku. Znowu mamy flex, mamy puentę, mamy flex, mamy puentę i jeszcze raz mamy flex, mamy puentę. W czterech krokach przejdź do tyłu, w trzech krokach do góry. Wyciągnij się do góry. I mamy rozgrzewkę skończoną. Zapraszam Cię na trening.